A więc witam was z kolejnego dnia. Jest już dość późno, w sumie nie późno, tylko ciemno. O, no, walczę z czasem. Oram ostatnie kawałki. Już jadę na ostatnie pole. Jeszcze się na poprzednim, pomimo że tam jest glina ogólnie, nie mazało się jeszcze, szedł ten ciągnik 8 na godzinę. A więc jadę ostatni kawałek skończyć i koniec orki w tym roku. Nareszcie, albo niestety. Już. Nie wiem. Z jednej strony dobrze, można się brać za inną robotę, a z drugiej strony, no to co ja teraz będę robił? No i tak to wygląda. Spalanie wychodzi różnie, powiem wam, zależnie od kawałka. Jak jest tak, że nie idzie już całkiem, no to powiem wam, że no nie robię tej orki. No bo po co męczyć siebie, maszynę, napalę paliwa i tak to nie będzie tak, jak powinno być zrobione. Staram się teraz tak, kiedy jest na to pora, to wtedy to robię. A i powiem wam ogólnie, zdjąłem właśnie przed chwilą ten korpus, bo urwałem lemiesza na kawałku sąsiadowym, no niestety. I to już akurat podnosiłem pług, dojechałem do drogi, myślałem, że w bruzdę wjechałem, bo tak mi rzuciło ciągnikiem. Podniosłem, a tam ostatnio lemiesza nie ma. To zdjąłem ten korpus, w zasadzie tylko odkładnicę. Ściągnąłem ją i jadę dalej, no bo z lemieszem by mi się jednak zeszło chwilę zmienić. No i dwójkami tam nie zostało mi dużo, 30 arów może do orania. Nawet nie, tam ile? No dwójkami trochę dłużej się zejdzie, chociaż z drugiej strony ten ciągnik będzie szedł lepiej, szybciej, lżej. I co? Będzie jeszcze taki krótki filmik z końca. Także robię cięcie, nie przedłużam. Nawet to idzie, wam powiem. Pomimo, że dopadało, ale jednak w dwójkach ma lżej i idzie tutaj. Jeżdżę 10-19 na godzinę. Słuchajcie, może trochę za dużo, no może i za dużo, no ale... No, powiem wam, dojechałem, o, nie wiem, czy to zobaczycie. Stado saren. Dobra, chyba nie zobaczycie, bo za ciemno. Ale leje jak z cebra. Nie zostało mi tu co prawda dużo. No, więc próbuję. Jest ogólnie piach, na środku jest tak jakby ił, no coś taka ciężka ziemia, nie coś iłowatego. I przystaje trochę ciągnik. Nie jest dobre pole, no ale jest jak jest. No i co, biorę, orzę pole, oram. To byłoby na tyle, taki krótki filmik wam rzucę. Także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie wam i cześć.